Witajcie, Edukacja na Maxa z tej strony. Dzisiaj zajmiemy się kolejnym szogowym otwarciem. Tym razem będzie to mukaibisha, oposite rook, wieża przeciwstawna. Wszystkie te trzy terminy powinniście kojarzyć. I tą wieżę przeciwstawną zrobię w połączeniu z Ibisią, czyli wieżą statyczną. Sente to będzie wieża statyczna, czyli gracz pierwszy będzie wieża statyczna, gracz drugi to będzie wieża ruchoma, dokładnie mukaibisha. Dobra, no to do roboty, let's play. Ten ruch jest o tyle, jak zawsze, jak już wiecie, zauważyliście, pierwszy ruch od Ibishi jest zawsze z takim troszkę straszakiem. Jeżeli go zlekceważymy, to będzie to kłopotliwe. No i tutaj w przypadku Mukaibishi będziemy grać podobnie jak z Shinkenbisią, będziemy otwierać gońca. No i teraz tak, tutaj już pojawiają się dwie możliwości, które ludzie pokazują. Pierwsza możliwość to jest otwarcie gońca. Tylko że otwarcie gońca nie da nam pewności, że przeciwnik zagra Mukaibisie, no bo w tym momencie może wymienić i może coś innego z tego powstać. Dlatego jeżeli oczekujemy się, przygotowujemy się na Mukaibisie, chcemy, żeby przeciwnik zagrał Mukaibisie, to musimy mu to troszkę pomóc. Oczywiście z tej pozycji może być także zaraz Shikenbisha, czyli wieżę na czwartej, to znacie już z poprzedniego filmiku, ale to nie jest takie wbrew pozorom oczywiste. No i tą strukturę tutaj znacie, tak będzie. Zadalibyście pytanie się sobie od razu, co będzie, jeśli w tej sytuacji zagrano by coś takiego. Wbrew pozorom to też jest poprawny ruch. To jest wariant Mukaibishi, Onigoroshi Mukaibisha, coś w tym stylu, tak to się nazywa. Onigoroshi, czyli Demon Killer, zabójca demonów. No i następuje zwolnienie blokady i następuje taka pozycja, po której powinno wydawać się, że jest nieciekawie, a wbrew pozorom tak nie będzie i to nie jest poprawny ruch. Takie tutaj dziwne triki się pojawiają, bardzo niefortunne i okazuje się, że Mukaibisha w tym momencie już ma przewagę. Nie mamy jak się przed tym specjalnie obronić. Dobra, wróćmy zatem do głównego wariantu. Mam nadzieję, że nie skasował mi się. Nie skasował mi się, muszę go otworzyć. Odtworzyć znowu. Także zasadniczo po tym ruchu może raczej nie wymieniamy. Mukaibisha też nie będzie chciała wymieniać. Możemy zrobić o na przykład taki ruch możemy zrobić. To już będzie dobre. Wtedy Mukaibisha prawdopodobnie zasłoni się. Ewentualnie podstawi tutaj srebrnego bliżej podstawi. To też jest wykonalne, chociaż czy jest to wykonalne rozwiązanie?
Tak, to samo, to jest ten sam schemat pojawia się. Ten sam upierdliwy schemat. Czyli tutaj nie boimy się tej wymiany tak dalej. Ale można też oczywiście zasłonić. No i jesteśmy przy tej pozycji, niezależnie od tego, do tego jak do niej doszliśmy. No i tutaj już gracz Sente idzie w kierunku zamku. Gote może pójść srebrnym, albo też do zamku pójść. Obydwie możliwości są wykonalne. Tylko że w tej pozycji jest jeden mały problem. Jeżeli tak zagra w tym momencie Sente. Jaki jest problem w tym momencie? Już wam pokazuję. Rachu, ciachu. Jeżeli to raczej tego nie zbijemy, no może jeszcze pionka ten niby zrzucić, ale jeżeli pionka nie zrzuci, jeżeli zabierze, no to raczej większej rewelacji nie mamy tutaj. Jeżeli to zlekceważymy, co jest najgorszym możliwym wariantem, nie wiem, na przykład zrobimy taki ruch. O, bój się, bój się. Ktoś to weźmie, ale wieża leci za darmo i jest promocją. Takie tutaj pułapki się znajdują. Tutaj tak naprawdę po tym ruchu jest... No tutaj się nie boimy specjalnie, więc tak naprawdę tutaj wypadałoby, żeby król jak najszybciej ewakuował się z tego stanowiska. A i w ogóle masakryczny ruch to zrobić coś takiego w tej pozycji. Tutaj już mówimy o masakrze. On sobie spokojnie tutaj zrobi, nie wiem, czy król, czy coś. My idziemy. Bach, bach, szach. Musi uciec. Masakra totalna. Zdobył generała i bach jeszcze stracił wieżę. Znaczy zyskał wieżę w sumie. Także to są takie najpopularniejsze sytuacje w Mukaibishi, którymi trzeba się zapoznać. No dawaj, aha. Oczywiście ten srebrny nie musi polecieć, tak? Ale poprawnie tutaj w tej sytuacji byłoby zrobienie po prostu, jeżeli nawet by zagrał w ten sposób, to zrzucić pionka. I wszystko jakoś tam wygląda. Dlatego Mukaibisha raczej tutaj się nie wymieni. Dobrze, ruch jest nasz. No możemy też do zamku możemy iść. Srebrnego możemy poprawić.
Złoty pójdzie tutaj. Mamy już łódeczkę znaną z otwarcia wieża statyczna kontra wieża na czwartej. No tutaj do zamku pójdzie. I teraz faktycznie już tego tutaj pionka można spokojnie otworzyć. On sobie idzie spokojnie w... Tutaj jeszcze ten ruch się może pojawić, ruch pionkiem z tej strony, ojku, z tej strony, tak. Najczęściej srebrny idzie tutaj. My się zasłaniamy. I to naprawdę tą pozycję... A, i tutaj jeszcze może by to nie srebrny pójść. Tutaj może się jeszcze pojawić taki ruch jeszcze. No i tutaj srebrny, tak, tej pozycji idzie jeszcze ewentualnie. Zamiast tutaj, to tak idzie. I wtedy tak. To też jest jak najbardziej wykonalne. Dobrze. Było krótko, prosto i treściwie. Powtórzmy to jeszcze raz. Rachu. Ciachu. Jak widzicie, tutaj wszystko jest reaktywne. No idź król, tak idź. Idź król złoty. Chodź tu do króliku. Może też tak się to potoczyć. To też jest wykonalne. Ale to nie jest już coś, to nie jest nic, co niego nie znacie. Czasami jeszcze po tym srebrnym jeszcze, powiedzmy, nie wiem, tak by się tutaj poprawił, wzmocnił zamek, ten złoty tutaj może się jeszcze pojawić. To też takie struktury też się widzi, tylko wy sobie pomyślicie, o, wymiana wieży teraz będzie marna, ale to też nic się nie dzieje. Tylko może niech ten wymieni. W sensie tak. Jeżeli taka pójdzie wymiana, to myślicie, że tutaj cudownie. A tak wcale cudownie nie jest. Strach, wieża jest martwa. Bardzo smutne zjawisko. Dobrze. To tylko to tyle, jeśli chodzi o Mukaibisie. Będziecie już wiedzieli mniej więcej, jak ją grać. Oczywiście też inne zamki typu Anaguma są też możliwe. Zależy się po prostu od tego, jak bardzo agresywnie będzie grał przeciwnik lub jak nie będzie grał agresywnie. Dzięki serdecznie, pozdrawiam, to tyle.